Witam wszystkich na moim kanale, jestem Iza. Zapraszam na dzisiejszego tarota codziennego. Dzisiaj mamy wtorek, 25 maja. Zobaczymy, jaki ten dzień będzie dla wszystkich znaków zodiaku. Wtorek, 25 maja. Wtorek, jaki ten dzień będzie dla wszystkich znaków zodiaku? <clears throat> Wtorek, 25 maja. Oczywiście zaczynamy najpierw od osób spod znaku barana. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku barana, to dziś możecie mieć kontakt z jakimś mężczyzną pracującym w sektorze bankowym. Tak więc jest to bardzo dobry dzień na to, żeby załatwić różnego rodzaju sprawy związane właśnie z finansami, z odwiedzinami w banku. Jeżeli na przykład szukasz pracy, to jest to też bardzo dobry dzień na takie kwestie. Jest to też idealny dzień na to, żeby na przykład otworzyć swoją firmę, żeby podjąć jakieś długoterminowe inwestycje. Jeżeli jesteś na przykład mężczyzną, to w dniu dzisiejszym możesz śmiało zainwestować w kupno dla siebie czegoś droższego. Jeżeli jesteś osobą samotną, to w dniu dzisiejszym masz szansę poznać dobrze sytuowanego mężczyznę. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku byka, to u Was ważną rolę w dniu dzisiejszym odegra jakaś kobieta bliska Waszemu sercu. To może być jakaś Wasza partnerka, ktoś z rodziny, może przyjaciółka. Jeżeli jesteś osobą samotną, to tutaj karty pokazują, że w dniu dzisiejszym masz szansę poznać kobietę do stałego związku. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku bliźniąt, tutaj karta informuje, że dziś możesz mieć kontakt z osobą nieśmiałą, wycofaną, taką zagubioną. Może być to też dzień, w którym to Ty właśnie będziesz się w ten sposób czuł bądź czuła. Mogą być jakieś właśnie takie sytuacje, w których może, że tak powiem, nie do końca się będziesz odnajdywać. Tu może być na przykład pierwszy dzień w pracy, możesz czuć się właśnie jakoś tak onieśmielony, zagubiony, nie za bardzo będziesz wiedział, co należy robić. Tutaj też właśnie może być taka kwestia, jeżeli na przykład masz dziecko, że Twoje dziecko będzie potrzebowało takiej rozmowy od serca. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku raka, tutaj karta pokazuje, że Dziś możecie odczuć, że Wasze życie ruszyło do przodu, że wreszcie coś się dzieje w jakimś konkretnym temacie. Tutaj karta dosłownie może symbolizować różnego rodzaju podróże, przemieszczanie się, jakieś wyjazdy. Też karta może symbolizować, żebyście uważali, jeżeli chodzi o prędkość na drodze. Jeżeli na przykład planujesz zakup jakiegoś środka transportu, to dzień dzisiejszy jest idealnym dniem na takie rzeczy. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku lwa, tutaj karta informuje, żebyście w dniu dzisiejszym nie udawali kogoś, kim nie jesteście, żebyście pokazali swoją prawdziwą twarz. Może być też taka sytuacja, że to Wy będziecie mieć kontakt właśnie z taką osobą, która nie do końca będzie szczera w stosunku do Was, bądź też jakaś sytuacja wymusi na Was to, że zaczniecie udawać zupełnie inną osobę. Jeżeli chodzi o osobę spod znaku Panny, tutaj karta informuje, że dziś możecie poczuć się w pewien sposób ograniczeni. Może być taka sytuacja, że będziecie myśleli, że jesteście w punkcie bez wyjścia, bądź też jakaś osoba będzie miała taki właśnie wpływ, że będzie Was po prostu ograniczała. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku wagi, tutaj karta informuje, że w dniu dzisiejszym możecie spojrzeć na pewne sprawy zupełnie z innej strony. Też karta może symbolizować, że na coś przyjdzie Wam dłużej poczekać, może jakiś etap w Waszym życiu będzie wymagał, że tak powiem, zatrzymania się, spojrzenia na konkretną sprawę zupełnie z innej strony. Tutaj też karta informuje o tym, żebyście w dniu dzisiejszym uważali na Wasze nogi. Jeżeli chodzi o skorpiony, tutaj u Was dziś ważną rolę odegra mężczyzna bliski Waszemu sercu. To może być Wasz partner, ktoś z rodziny bądź też przyjaciel. Jeżeli jesteś osobą samotną, to tutaj karta informuje, że w dniu dzisiejszym możesz poznać mężczyznę do stałego związku. Tak więc jeżeli na przykład planujesz jakąś randkę w ciemno, to dzień dzisiejszy jest najlepszy na takie sprawy. Jeżeli chodzi o strzelce, tutaj u Was zapowiada się dość pracowity dzień. Będziecie, że tak powiem, zapracowani. Jeżeli szukasz pracy, to w dniu dzisiejszym masz szansę taką właśnie pracę znaleźć, o jakiej może nie do końca marzyłeś, ale jeżeli już od dłuższego czasu szukasz, to dzień dzisiejszy jest najlepszy na to, żeby na przykład umówić się na rozmowę kwalifikacyjną, bądź też wysłać swoje CV. Jeżeli chodzi o koziorożce, tutaj karta pokazuje, że w dniu dzisiejszym możecie odejść od pewnych kwestii, które Wam nie służą, możecie, że tak powiem, popłynąć w zupełnie innym, nowym kierunku. Tutaj też karta symbolizuje wzmożony kontakt z drogą zdalną. Jeżeli chodzi o wodniki, tutaj Wy w dniu dzisiejszym większą rolę, większą uwagę będziecie skupiać na kwestiach związanych z Waszą rodziną, na kwestiach związanych z pieniędzmi. Jest to bardzo dobry dzień na różnego rodzaju inwestycje, na przykład kupno jakichś nieruchomości. Jest to też dobry dzień dla osób, które czasem sobie grają w różnego rodzaju gry losowe. Jeżeli chodzi o ryby, tutaj Wy natomiast dziś nie będziecie w stanie podjąć jakiejś konkretnej decyzji. Może być tak, że będziecie cały czas rozważać różnego rodzaju za i przeciw, bądź też nie będziecie świadomi tego, że jest, że tak powiem, opcja A i B. Tak więc to tyle, jeżeli chodzi o dzień dzisiejszy. Dziękuję wszystkim za dziś. Oczywiście życzę cudownego dnia i zapraszam na jutro. Pa, pa!